wątku Matki Teresy, która tyle, tyle wycierpiała, tyle niedogodności, a jednak promieniowała. Niemal kontentka, ale skupiająca się na tym, na tych darach Bożych. Jak na przykład chodzi się do chorych. Mnie jako kapłana zawsze bardzo to poruszało. Spotyka się człowiek z różnego rodzaju sytuacjami i przychodzi się do kogoś do domu, ktoś jest przykuty do łóżka. I wiadomo, no, przychodzi się do tego człowieka z całym, z całym sercem, ale brakuje nieraz słów. I gdzieś tam od słowa do słowa później wychodzi pytanie, jak tam żartobliwie czy nie żartobliwie, ale, ale z serca płynące to yy, i nie banalne, ale właśnie jak zdróweczko, jak, jak się pani czy pan czuje. I często mi w uszach brzmi to właśnie, a proszę księdza, inni gorzej się mają, a ktoś przykuty do łóżka. Inni gorzej mają, a trzeba się cieszyć z tego, co jest. Taka prostota. No. I właśnie Matka Teresa, kiedy przyglądamy się tej, temu jej podejściu do życia, do tej postawy wdzięczności za Boże dary, za to dostrzeganie tych darów, to chcemy się zapytać właśnie, co stanowiło jej tajemnicę. I pewnie jest wiele wątków, ale przede wszystkim były to takie dwie sprawy. Po pierwsze, ona brała przykład z Maryi. Maryja rozważała wszystko w swoim sercu, to co było dobre, te wszystkie rzeczy, które Bóg uczynił w jej życiu. I przecież Matka Boża też żyła w ubóstwie i nie było jej obce duchowe doświadczenie ciemności. Jaka to była droga, kiedy musiała patrzeć na Syna, który poddaje się oprawcom, który oddaje swoje życie, a jednak odnajdywała Boga w drobnych rzeczach, rozważała Jego dobroć w sercu i odpowiadała na to pochwalną pieśnią Magnificat. Dziękowała Bogu, sławiła Go, ponieważ odnajdywała Go we wszystkim i głęboko rozważała w sercu Jego zamysły miłości. Jego zamysły miłości. No. I to odkrywanie Bożych zamysłów miłości prowadzi do radości.
Do radości głębokiej. I tutaj właśnie przypomnijmy sobie tą, tą taką zasadę, żeby nie mylić radości tej ewangelicznej, tej głębokiej radości od wesołkowatości. Bo wesołkowatość można wyprodukować, można ją spowodować. Na przykład opowiadając jakiś żart yy, i mówimy to w sensie pozytywnym. Można yy, spowodować jakąś sytuację też żartobliwą. Natomiast jest to zawsze powierzchnia. Głęboka radość ewangeliczna jest darem. Ona wypływa ze spotkania z Bogiem, z przebywania z Nim. I nawet jeżeli na zewnątrz nie doświadczamy jej w wymiarze tym emocjonalno-uczuciowym, takiej pociechy, że jest nam dobrze, to jeżeli człowiek żyje w łasce uświęcającej, to ta radość obiektywnie jest w człowieku. Bo Jezus jest tą radością, obiektywnie. To jest to, co ja, ja często mówię, jak ktoś mnie, jak ktoś mnie zapyta przy księdza, jak się ksiądz czuje, no to mogę powiedzieć kijowo, byle jak, jako tako po japońsku. Nie? Że coś mnie tam łupie, strzyka. Ale jak ktoś mnie w tym samym momencie zapyta, czy jestem szczęśliwy, to powiem tak, jestem szczęśliwy. Bo to szczęście, ta radość wypływa z faktu, że Bóg od Chrztu Świętego jest we mnie. Jeżeli go nie wyrzucę, czy jeżeli człowiek go nie wyrzuci przez grzech ciężki z serca, i bo wtedy następuje ciemność, to jest obiektywna radość, bez względu tego i na to, co się dzieje na zewnątrz. I ona może nie być odczuwalna, ale ona wypływa ze świadomości. I po drugie, Matka Teresa, wypracowując w sobie tą wdzięczność, tą postawę wdzięczności i tą duchową wrażliwość na Boże dary, szła za przykładem świętego Ignacego Loyoli, wielki mistrz praktykowania modlitwy, praktycznej modlitwy. Ona stosowała w swoim życiu metodę tego codziennego badania swojego sumienia, którego dokonywała pod koniec dnia, stając przed Panem.
I tu nie chodzi, jak często można to pomylić, o taki rachunek sumienia, z którym wiąże się sporządzanie listy grzechów. Święty Ignacy nakłaniał, aby większość tego czasu, tego badania sumienia na koniec dnia poświęcać na rozpamiętywaniu nie błędów, ale na rozważaniu dobrodziejstw minionego dnia. Żeby na koniec dnia zobaczyć, co było dobre. W takim znaczeniu, gdzie Bóg do mnie przemówił. I później oczywiście przy pomocy Ducha Świętego, Jego światła, zobaczyć też, co było złe, żeby pytać Jezusa. To jest ten słynny taki, to słynne ignacjańskie kolokwium pod krzyżem, że patrząc się w miłość ukrzyżowaną, wcieloną, ukrzyżowaną, to znaczy, że nie ma większej miłości, a więc nie cierpiętnictwo, tylko miłość wydana, oddana, ofiarowana, żeby drugi człowiek miał życie. Patrząc, jak wiele dobrodziejstw Bóg zrobił, później się przechodzi do tego momentu, że ma się człowiek zapytać, co zrobiłem, co robię i co powinienem zrobić, odpowiadając na tak wielki dar miłości. Bo zawsze coś można jeszcze zrobić. I, i to jest ćwiczenie polegające właśnie na rozpoznawaniu dobrych rzeczy, jakie Bóg czyni w naszym życiu i badaniu, czy odpowiedzieliśmy na Jego miłość. A zarazem jest to naśladowanie modlitwy Maryi, polegającej na rozważaniu wydarzeń życia w swoim sercu. Nie? Bo przecież Bóg codziennie obdarowuje nas obficie swoją miłością i miłosierdziem na wiele różnych sposobów. I ważne jest, aby zacząć rozpoznawać te rozmaite błogosławieństwa i dziękować za nie. Zwłaszcza, że ten strumień łask po ofiarowaniu się Maryi może zmienić się, jak podaje tutaj autor, wręcz we rwący potok. A więc trzeba się przygotować. Właśnie pamię- pamiętać o tym, że według świętej Matki Teresy w przeżywaniu naszego zawierzenia ważne jest rozpoznawanie tych Bożych błogosławieństw, rozważanie ich wraz z Maryją w głębi naszych serc. Bo takie modlitwy serca prowadzą nas do uwielbiania, do uwielbiania Boga i dziękowania Mu. A to stawia nas w Jego Bożej obecności miłości, tym ogniu miłości.
Dlatego dobrze jest właśnie na końcu, to tak praktycznie już bardzo, na końcu dnia dziękować Bogu tam, gdzie On przechadzał i dostrzegać Jego obecność, a z drugiej strony, jeżeli wyszło coś nie tak, było coś niezgodnego z wolą Bożą w ciągu dnia, jakiś grzech, jakieś potknięcie, jakaś niedoskonałość, to żeby to zamknąć. Po prostu, Boże, oddaję to Tobie, dziękuję Ci najpierw za wszystko, oddaję Tobie to, co było złe i, i dobranoc. Nie rozmyślać. Dzień jest od roboty. Dosyć ma dzień swojej biedy. Już w nocy nie rozmyślać tam o tych... Nie. I tutaj ogromna wtedy ufność do Boga wychodzi. Bo Bóg jest wszechmogący. Jeżeli Mu to oddajemy, to teraz noc jest na spoczynek. I tutaj nie dotykam wątku, że nieraz może człowiek nie móc zasnąć z, nie wiem, z przyczyn klimatycznych, z powodu bólu, z powodu choroby, albo jeszcze jakiś diabeł tam się przypałęta. No różne są powody. To nie o tym teraz mowa, ale normalnie właśnie jest tak, że ta wdzięczność Bogu na koniec dnia, która pobudza naszą wrażliwość na obecność i dostrzeganie Jego darów, rodzi także ufność. Panie, ten dzień już mam za sobą. Jak ufne dziecko kładę się spać. Ty się resztą zajmij. Przecież ja już dzisiaj nic nie rozwiążę. A jak będziemy chcieli w nocy yy, jeszcze rozważać, a co tam, co tam, to co, to w ciągu dnia będziemy tak zmęczeni i tak koło może być ciągle nakręcane. W jedną i w drugą stronę, w trzecią i w czwartą. Święty Ignacy też na przykład tak powie, ile razy szatan go kusił, żeby rozmyślać nad dziełami Pana nawet. A jak zobaczył, że go to męczy, że zabiera mu to siły w ciągu dnia, no to uciął sen. I właśnie ta zasada. W, no, w dzień się pracuje, w nocy się odpoczywa. Przy całej świadomości też elastyczności, bo nieraz trzeba zarwać i nockę, prawda? I dla samego Pana, żeby jeszcze bardziej go uwielbić, i dla jakiejś pracy, ale reguła winna być ta, która wprowadza w życie ład.
Dlatego chcemy prosić i prosimy, przyjdź Duchu Święty, żyjący w Maryi, pomóż mi, bo może się dokonać to tylko dzięki Tobie, rozpoznać i rozważyć w sercu całe dobro, jakie dla mnie czynisz, abym potrafił dostrzegać wielkie rzeczy w codzienności, które pochodzą od Ciebie.